Za to, że jest tak skomplikowana i złożona, że aż piękna i bardzo ciekawa. Kolej składa się z personelu, z infrastruktury, z taboru, z utrzymania, z bezpieczeństwa, z przepisów, z dokumentacji, z najróżniejszych systemów. Za to kocham kolej.
Kocham kolej, bo dla mnie to coś więcej niż tylko praca. To sposób na życie. Prowadząc pociąg, czuję spokój. Mam poczucie, że jestem częścią czegoś większego. To kolej nauczyła mnie cierpliwości do samego siebie, odpowiedzialności, ale i pokory wobec siły maszyny i czasu.
Dlaczego e, kocham kolej? Pierwsza rzecz to e, stukot kół na e, łączach łukowych. Druga rzecz to zapach pokładów kolejowych drewnianych, zapach kreozotu. Trzecia rzecz to śpiew szyn na łukach. I czwarta rzecz, bardzo ważna, to sygnał baczność na przejazdach kolejowych.
Kolej kocham za to, że jeżdżąc po niektórych szlakach nie muszę pić kawy.